Biorąc pod uwagę prowadzone konsultacje z liczną grupą dzisiaj obecnych profesorów i ten wielki potencjał naukowo-badawczy oraz uwzględniając wymienione wcześniej priorytety krajowe, międzynarodowe, w mieście Olsztynie należy postawić na rozwój następujących obszarów badawczych. Zaznaczam, nie eliminując, nie zaniedbując istniejących, ale skupić się przede wszystkim na takich obszarach w moim, w moim widzeniu. Po pierwsze, biologia i medycyna rozrodu, nauka o żywności i zaburzeniach metabolicznych, neurobiologia i neuromedycyna oraz biologia i medycyna regeneracyjna, patogeneza i profilaktyka chorób nowotworowych, weterynaryjna ochrona zdrowia publicznego, molekularne uwarunkowania rozwoju roślin, zwierząt, człowieka, środowiskowe uwarunkowania życia i zdrowia człowieka oraz bioróżnorodności środowiska naturalnego. Jak widać, jest to interdyscyplinarny charakter badań, do realizacji których musi być włączony potencjał naukowy z obszarów podstawowych stosowanych nauk biologicznych, medycznych, weterynaryjnych oraz nauki o żywności. Zasadniczym warunkiem rozwoju i dobrego funkcjonowania tych nauk będzie posiadanie wiedzy i umiejętności wykorzystania w badaniach najnowszych technik laboratoryjnych z zakresu biologii molekularnej, genomiki, proteomiki, metabolomiki, bioinformatyki, biotechnologii i ostatnio dynamicznie rozwijając się także nanobiotechnologii. Drugi dział. Wzmocnienie potencjału olsztyńskiej, kadrowego olsztyńskiej nauki. I tu trzeba w kilku zdaniach powiedzieć, że trzeba powiedzieć, prowadzić odpowiednią politykę kadrową. Ta polityka powinna uwzględniać wprowadzenie zdrowych zasad kontraktowości zatrudnień na stanowiska e, naukowe wyłącznie drogą konkursu, zwiększenie mobilności kadry naukowej, obligatoryjne powinny być wyjazdy na zagraniczne, krajowe staże naukowe, kursy, szkolenia metodyczne, zapewnienie właściwego wynagradzania